Choć mało kto ją czytał, zapewne większość o niej słyszała. De revolutionibus orbium coelestium, czyli o obrotach sfer niebieskich Mikołaja Kopernika. Jedno z najsłynniejszych dzieł astronomicznych, wydane w 1543 roku w Norymberdze oraz w 1566 w Bazylei. Dwa pierwsze wydania nie są jedyne, ale oczywiście najcenniejsze. Później pozycja została wpisana do indeksu ksiąg zakazanych i poza drobnymi wyjątkami nie była wydawana przez około 300 lat.
Expects the Spanish Inquisition.
Szacunki mówią, że wyprodukowana liczba egzemplarzy to jakieś 900 do 1000 sztuk. Do czasów współczesnych zachowało się mniej więcej 600. W polskich zbiorach znajduje się około 50 egzemplarzy. Wartość takiej pozycji? Skoro UNESCO umieściło ją na jednych ze swoich list, to można powiedzieć, że jest bezcenna. Na portalach internetowych domów aukcyjnych można znaleźć informację, że wartość egzemplarza to 500 000 funtów, a nawet więcej. Przyjrzyjmy się więc historii, jakiej nie powstydziłby się hollywoodzki scenarzysta, tworząc kolejny heist movie. Na początku listopada 1998 roku do Biblioteki Państwowej Akademii Nauk, mieszczącej się przy ulicy Sławkowskiej 17 w Krakowie, przyszedł mężczyzna zainteresowany dostępem do znajdujących się w niej starodruków, w tym o obrotach. Poinformowano go, że takie pozycje nie są dostępne od ręki przypadkowym osobom, a po drugie książka jest obecnie używana przez naukowca. Mężczyzna wyrobił więc kartę biblioteczną, używając, jak się później okazało, skradzionego dowodu osobistego. Wrócił do biblioteki 24 listopada 1998 roku. Jako że był już zapisany i miał kartę biblioteczną, bez problemu wydano mu starodruk do użytku w czytelni, więc przystąpił do lektury. Po chwili powiedział, że wychodzi do toalety. Kiedy jego obecność zaczęła się wydawać podejrzana, okazało się, że na stole czytelni pozostawił okładkę i swój płaszcz. Sam zaś wyszedł z budynku ze starodrukiem schowanym pod swetrem. Jaki był finał tej historii? Wielka obława policyjna, nagroda komendanta głównego za pomoc w odnalezieniu księgi, oczywiście szeroko zakrojone śledztwo. Udało się jedynie ustalić, że ten sam mężczyzna próbował wypożyczyć inne egzemplarze tej pozycji, znajdujące się w zbiorach innych instytucji, jednak z oczywistych przyczyn spotkał się z odmową. Biblioteka, z której udało mu się ukraść księgę, nie miała żadnych środków ochrony. Posiadała jedną czytelnię dla wszystkich swoich zbiorów, która była dodatkowo szatnią, a nad wszystkim czuwał jeden pracownik. W późniejszych doniesieniach prasowych można znaleźć informację, że organy ścigania miały jakieś nowe dowody w postaci DNA sprawcy, jednak nic z tego nie wyszło. Ówcześnie doszło do podobnych kradzieży na terenie państw sąsiednich, nie można więc wykluczyć międzynarodowego charakteru sprawy. Postępowanie zostało po 15 latach umorzone ze względu na przedawnienie karalności czynu. Brak informacji o tym, żeby ktokolwiek poniósł konsekwencje tej nieprawdopodobnej historii. A czy wy o niej słyszeliście? Może macie jakieś inne informacje, a nawet pamiętacie te wydarzenia. Zapraszam do komentowania i pozdrawiam.